Okej, witajcie, jestem Igor i dzisiaj jest nowy sezon w Jurassic World The Game. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie możliwe, że Champion Pack. Sorry, że mam taki głos, ale to jest 28 podejście do tego odcinka. Dalej się nie udał. Czy się kiedykolwiek uda, tego ja nie wiem. Już dwa challenge kurna próbowałem i żaden mi jeszcze nie wyszedł. Widzimy się za godzinę, jak to się wgra. Jest, wgrało się! Jupi, jupi, jupi! Jak on mnie zmieni. Ja pierniczę. Nie wal tym punktem. Dobra, nie walnął. Może dał tarczę. Dobra, dał tarczę. Uff. Jo. Pyk. Cyk i cyk. 4 punkty. Myk. Dwie tarcze miał. Raczej trzema nie walnie, chociaż nie wiem, bo to menda. No to co? No jak on się domyślił? Nienawidzę szmatulca. Cyk. 3 punkty. Wystarczy? Wystarczy. I tu 4. Tym mięsnym muszę ich pokonać. Ja nie wiem, czy ja to zrobię. No jak walniesz czterema, to masz troszeczkę za duże IQ. Co jest? Jak on to zrobił? Dobra, ale teraz chociaż mam prostą drogę. Prosta droga. Dobra, to już będzie wygrane, po prostu. Dobra, udało się. Pierwszy win, Champions Pack jest nasz. No, a wiesz, że ja cię na dwa niszczę. I sobie teraz mogę polecieć YOLO. Cyk. Widzicie, jakiś matulec ile tarcz dał? Ha. Myślę, że mnie pokona. Nie, no, menda. Nie uda się. Dobra, dalej. Kolejna bitwa. Marnowałem właśnie z jednego z najlepszych swoich mięsnych. Cię na zachowywawczość. Ciebie na wodnego. I ciebie w razie czego. Nie wiem, ludzie. Te Champions Packi są trudne. Ja nie ściemniam. To serio jest trudne. Cyk. Ale ten mięsny chociaż ma więcej życia. On chociaż nie padnie na jednego strzała od tej mędy. Ło, a ta menda nawet nie wywaliła tym jednym strzałem. A, bo jeden dał starczy. O, to 2 punkty masz. Aha, no dobra. Czy ja mu muszę tłumaczyć, co to jest debilizm? Chyba debilowi nie trzeba.
Ja go na 3 ciosy wcześniej zabiłem, więc spróbujmy. Raz, dwa, tak, dobra. Że teraz mam problem z punktami, a on ma na 2 ciosy mnie. Dobra, będzie mógł mieć tylko jedną tarczę, to będzie prosto. 2 punkty wali, ok. Musi mieć jedną tarczę. Może mieć. Ja go... Dobra, to muszę walnąć wszystkim. Nie miał tarczy. To tutaj już zwaliłem. Ale on ma mało ataku. Dobra, ja się tamten gorgozaur go wykończy. 5 punktów musisz walnąć 5. Zawiódł mnie. Walnął mniej punktów. Teraz 4 punkty tu. Bo trzema bym go nie załatwił. Ma 4 punkty, walnij 4. No morda, no bo... 4 tarcze dała menda jedna. Wal 4. No co jest? Bo on mnie ma na 2 hot. Shot. No wal 4. Jest, dobra, pierwszy się skusił. Dobra. Druga bitwa też jest po mojej stronie. Farta chyba miałem z tą drugą bitwą, bo ja umiem czekać. Umiem czekać. Umiem czekać, dlatego mnie zwołał Igor Gracz. Czekacz. Dobra. O kurna, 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 kurna. Cyk. Nabierałem sobie jeszcze nagródki na nowy sezon. Pyk. Pyk. <gasps> Oh no! Co ja teraz zrobię? Proste, co ja teraz zrobię. Panato. Panato maki. Proste. Już dzisiaj nic takiego trudnego nie planuję grać, dlatego te dinozaury zniszczyłem tutaj. Pyk! Zmienię na mięsnego. Nie, byłby smatulcem, jakby nie zmienił. Wow, debilu! Wkurzyłeś mnie. Będzie teraz, chłopie, dekantacja. Szybka dekantacja na ciebie. Pyk! Teraz wchodzi T-Rex. Fajnie było mieć takiego T-Rexa. Wiecie, ja mam T-Rexa, ale będę miał trochę słabszy. Ktoś mi powie, że jest debilem? Cyk, myk. Ten się wyłożył. A, bo ty masz teraz tego efekt perfekt. Musisz walnąć trzema. Wiedziałem, dobra. Czyli Champions Pack jest nasz. Wiadomo, że w Champion Packu jest gówno, ale po prostu nie miałem co nagrać, więc powiem, a nagram walkę o Champions Pack. Cyk, cyk. Poskładany szybko.
I teraz tak. Dałeś mi champion. Wow! Super rare! Ale rzadki dinożar. Rar. Teraz tak spróbuję coś zrobić. Spróbuję to wygrać, ale jak się nie uda, to nie. Dobra. Tu jest. Pierwsza bitwa jest. Pierwsza bitwa jest w tym gówniarskim challenge'u. Wieszcie, ten challenge od DNA jest taki zły. Takim dziadostwem jest. Teraz rare. To na rare'y niech będą... To może być z rare'ów. Ty możesz być, bo ty się ściągniesz na dwa hoty. Czosy. Hoty. Czosy. Hotsy. Cyk. Jak walniesz dwoma, to mam wina. Walnij dwoma, mordeczko. No nie! Dobra, ludzie, mamy. Druga bitwa jest też po naszej stronie, szczęście. Szczęście mi teraz dopije, a ta ostatnia to nie wiem, będzie ultra super duper legenda. Nie, to będzie raczej walka super rarem. Cyk. I tak, super rare. To niech będzie on, bo ma się na dwa szoty. Tutaj już nagram wam całą bitkę, bo to jest dosyć Nagrywam! Dobra, teraz tak. To on ma dwa punkty, jak wywali dwoma. Nie wywalił. Jak za... Sorry ludzie, ale musiałem to wyłączyć, ale on na szczęście dał... Nie zachował. Ludzie, ten event jest po prostu gównem. To klon, który nie robi tego samego, co wy. Ktoś mi to wytłumaczy, jak to działa. Klon, który nie robi tego samego, co wy. Trzy punkty. Na trzy punkty siebie masz. Na trzy punkty. Ta gra jest po prostu denerwująca, to wszystko. Znaczy ten event jest denerwujący, naprawdę. Dwa punkty masz. Na serio. Czemu nigdy wy nie robicie takich fajnych rzeczy? Dwa punkty. Naprawdę. No i jeden punkt zachował. Walnij czterema, wiadomo, że nie walniesz, ale walnij czterema, wiadomo, że nie walniesz. Wow. Naprawdę, dałeś mi to wygrać. Pozdro. <laughs> Dziękuję tej grze, że dała mi to wygrać. Wreszcie, po 18 próbach. Szkoda, że nie dałaś mi tego wygrać, grze, za pierwszym razem. Byłbym wdzięczny. Ile cena? Naprawdę. To nawet na jeden bilet nie wyszło. No dobra, no więc co? Ja życzę wam miłego oglądania i pa!